Jesteśmy w miejscowości San Gimignano. Green City. Green City.
San Gimignano z wysokimi wieżami i podwójnym pierścieniem murów obronnych jest na pewno wywołującym największe wrażenie średniowiecznym miastem w Toskanii, gdzie krzyżują się wpływy florenckie, pizańskie i sieneńskie. W czasach rozkwitu, w czas San Gimignano było 72 wieże, z których przetrwało 14. Wznosili je miejscowi magnaci w XII i XIII wieku, w czasie konfliktu między Gwelfami i Gibelinami. Broniły miasta oraz stanowiły symbole pozycji społecznej. Im wyższa wieża, tym bogatszy i potężniejszy był jej właściciel. We Florencji, podobnie jak w innych toskańskich miastach państwa, wieże były stopniowo zastępowane przez palazzi, ale San Gimignano, które w znacznym stopniu wyludniła zaraza i które bardzo wcześnie utraciło autonomię na rzecz Florencji, przeżywała ekonomiczny upadek i ominął je renesansowy boom budowlany. Dlatego zachowało się tu stosunkowo dużo podziwianych dziś wież. Wznoszą się one głównie w pobliżu Piazza del Duomo, gdzie właśnie jesteśmy.
O. San Jimmy?
San Gimignano.
Jimmy, Jimmy, Jamo, Jamo?